Siemano, witamy Was w Studio Raban. Na sam początek mam dla Was złą wiadomość. 31 sierpnia, czyli ostatni dzień miesiąca, ostatni dzień wakacji. Wszyscy płaczą, słychać krzyki.
Michał, ale nie wprowadzaj takiej nerwowej atmosfery, kochani. Po pierwsze, to studenci mają jeszcze miesiąc wakacji, tak? A po drugie jest cieplutko, nadal mamy lato.
A to prawda?
Zobacz, możesz się położyć na leżaczku i odpoczywać.
To mi się podoba. Optymistyczne podejście do życia, dlatego dzisiaj tak energetycznie te wakacje zakończymy. <laughs> Będzie i Stadnina Koni, i Madagaskar, dlatego zostańcie z nami. Zaczynamy!
Zaczynamy! Michał, ja mam jedno wspomnienie z tymi piankami.
No ja domyślam się jakie.
Nazaré, Portugalia i surfowanie.
Tak jest. I wielkie ośmieszenie i blamaż.
Było tak źle.
Nie udało mi się, ale może mi się dzisiaj uda.
Na szczęście, dokładnie na szczęście mamy Filipa, który jest instruktorem.
Cześć. Dzień dobry.
Filip, czy dzisiaj będziemy też surfować?
Surfować może nie, ale będziemy używać podobnie deski. Użyjemy też wiatru, którego dzisiaj mamy pod dostatkiem.
Czyli co będziemy robić?
Będziemy uprawiać kitesurfing.
Czyli co to jest ten kitesurfing? Na czym on polega?
Kitesurfing to jest latawiec plus deska i wykorzystujemy siłę wiatru, żeby przesuwać się po wodzie.
Jestem mega ciekawa, czego się dzisiaj nauczymy. Przede wszystkim jak się taki ogromny latawiec stawia, pompuje, nie wiem. Właśnie się zaraz dowiemy.
Taka dobra rozgrzeweczka przed pływaniem.
No, czy ja już napompowałem?
Ty już napompowałeś ten latawiec, bardzo ci dziękuję.
To jest pierwsza część. Kiedy już latawiec mamy, powiedzmy, w miarę gotowy, co dalej robimy?
No, przypomina już kształt latawca, który widzimy na wodzie.
Tak.
Tutaj widzę piękną linę owiniętą na 30 możliwych węzłów. Co to jest? Do czego służy?
To jest bar, do którego jesteś podpięty i on nas łączy z naszym latawcem, tymi linkami właśnie.
Okej.
Teraz naszym kolejnym etapem będzie rozłożenie tych linek, rozplątanie i podłączenie go do latawca.
Czy dużo młodych ludzi korzysta z kitesurfingu i ogarnia sobie to jako swoją pasję?
Lata.
Tak, coraz więcej ludzi, jest to bardzo popularny sport. To jest trapez, tak.
Trapez. Mhm.
Dzięki temu nie trzymamy latawca na rękach, tylko jesteśmy podpięci i odciążamy ręce. Używamy też w windsurfingu, w żeglarstwie, w niektórych klasach żeglarskich też.
Jak szybko człowiek, który nie kajtował, tak, jest w stanie się tego nauczyć, żeby to robić dobrze?
To jest bardzo częste pytanie i to jest pytanie, na które ciężko znaleźć odpowiedź, bo to jest kwestia indywidualna.
Zależy od... Okej.
Jednej osobie zajmie to 6 godzin, drugiej 20 i może nadal nie nauczy.
A nam? A jak patrzysz na nas, to tak ile?
A no nie wiem, no ale
My musimy to zrobić pół dnia, Michał, tak?
zweryfikujemy to na wodzie.
Powiem wam tak, wygląda jak latawiec taki, wiecie, że podstawówka puszczamy do góry. Kasia się zaparła, ja ją zaparłem i polecieliśmy we dwójkę. Moc jest naprawdę potężna.
Dajesz, Michał! Dawaj! Kilka razy oczywiście zaliczyłam bolesny upadek do wody, <laughs> ale było naprawdę super. Dużo zależy od wiatru, ale udało nam się nawet postawić latawiec kilka razy. Także słuchajcie, musimy tu wrócić na deski i jeszcze się poszło. Polecam. Co łączy Filadelfię z Rzymem i na dodatek z Polską?
No, można też zadać inne pytanie. Co łączy fizykę i teologię?
Zaskakujące połączenia i o tym teraz pogadamy. O co w zasadzie chodzi, o tym opowie nasza bohaterka, a jest z nami Julia. Cześć, witaj.
Cześć.
Kochana, no to jak to jest, że jesteś Polką, pochodzisz z Mazowsza, mieszkasz w Filadelfii i tam studiujesz, a równocześnie latasz do Rzymu?
Do Filadelfii trafiłam właśnie na studia. Mam taki wielki przywilej studiować na uczelni Uniwersytecie Świętego Józefa i tam właśnie studiuję fizykę i teologię, te dwa kierunki.
Dwa kierunki razem. To się łączy jak...
Tak, osobno, nie.
Znaczy osobno, ale łączy się w ogóle jakkolwiek masz coś, jakiś wspólny...
<laughs> Tu się łączy, wiesz.
W głowie się łączy, tak?
I w sercu też się łączy.
Okej.
Wiem, bardzo.
Mhm.
<laughs> No więc tak trafiłam do Filadelfii, do Stanów, a Rzym to jest już kwestia synodalna. Więc tamten październik i ten październik, który jest przed nami, mam nadzieję, że też będę spędzała właśnie w Rzymie na spotkaniu generalnym, głównym Synodu Biskupów o synodalności.
Jak taki synod wygląda? Jedziesz i co? Faktycznie kawka z biskupami, wszyscy siedzicie, rozmówki, śmieszki, heheszki, jakieś takie tematy?
No pewnie.
Prawie? <laughs> Okej, totalnie tak.
Nie, no totalnie, w punkt. <laughs> Wiadomo, że są sesje.
Okej.
<laughs> Nie wiem, jak to będzie wyglądało w tym nadchodzącym październiku, ale w tamtym roku nasz dzień wyglądał tak, żeby podzielony na dwie sesje.
Mhm.
Była sesja poranna i potem sesja popołudniowa, wieczorna w zasadzie, bo była bardzo duża siesta, długa siesta.
Mhm.
Ale w trakcie tych sesji też są to właśnie przerwy kawowe i to właśnie były te synodalne kawy, do których też zachęcał nas ojciec Timothy Radcliffe na rekolekcjach, które mieliśmy przed całą tą sesją miesięczną synodu, na której on właśnie mówił, że jeżeli cokolwiek ma się stać na tym synodzie, jeżeli cokolwiek ma się stać przez ten miesiąc, To niech to będą przyjaźnie między wami.
O czym ty chciałaś powiedzieć na synodzie? Jakie kwestie poruszyć?
Że na przykład ludzi młodych nie ma przy stołach, przy których są rozeznawane dalsze losy parafii albo diecezji.
Mhm. Mhm.
Nie ma ich w tych grupach, które jakby analizują i modlą się też o wspólnotę. Z drugiej strony też na przykład kobiety w kościele, to jest taki temat ostatnio bardzo gorący. Są takie bardzo gorące aspekty tego tematu, czyli na przykład rozmowy o diakonacie kobiet, czy w ogóle dalszych święceniach, ale są też takie bardziej prozaiczne aspekty tego tematu, jak na przykład to, czy i kiedy dziewczyny będą mogły tak normalnie nie być ministrantkami w parafiach, że to nie będzie jakiś po prostu fenomen.
No ale oficjalnie mogą być teraz.
Tak, nawet akolitkami mogą być. <laughs>
Jako akolitka będziesz mogła dawać innym Pana Jezusa?
Jako szafarka eucharystyczna też już to mogę robić.
Jako szafarka, okej.
Posługa akolitatu to jest taka posługa stała w kościele.
Okej.
Ja tak, no to zajęło mi trochę czasu, ale rozeznałam, że chciałabym tak służyć. Chciałabym być obecna po prostu przy ołtarzu i w trakcie Eucharystii w taki sposób. Także to, do czego ja już jestem jakby posłana, czyli bycie szafarką i ministrantką, powiedzmy, to już w sobie dużo ma z akolitatu, ale akolitat jako akolitat jest posługą taką nadaną przez Kościół.
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o synod i twoją obecność tam, nie przerażało cię to, że masz 22 lata, jednak jesteś kobietą, a dookoła są same chłopy we fioletowych czapkach i to <laughs> dużo starsi od ciebie?
Bardzo mnie to przerażało. Byłam podekscytowana jadąc tam, na pewno. Myślę, że to była taka zdrowa ekscytacja, bo jednak trochę się bałam. Byłam bardzo wdzięczna za to, że mogę tam jechać. Może tak to było takie główne uczucie, to co we mnie rezonowało wtedy. Poczułam, że to jest wielki przywilej móc po prostu zawieźć to doświadczenia i móc zawieźć część młodego kościoła, nie? Do Rzymu na tak wielkie wydarzenie.
Nie każdy z nas będzie miał szansę pojechać na synod. Co my jako młodzi ludzie możemy zrobić lokalnie, żeby mieć wpływ na Kościół?
Podbić do biskupa, nie? Czy podbić do proboszcza po mszy, iść na zakrystię i powiedzieć siema, fajne kazanie, <laughs> albo siema, <clears throat> może pogadamy o tym kazaniu.
Nie podobało mi się to Okej.
<laughs> I czy możemy wypić kawę, herbatę, nie? Bo chciałabym porozmawiać, czy chciałabym porozmawiać z księdzem o tym, co się dzieje w parafii, jak się mogę zaangażować.
Mhm.
Ja myślę, że to nawet byłoby takie fajne hasło. Podbij do probiego, nie?
No.
Do tego was zachęcamy, żeby może podbić, żeby może umówić się na kawę albo po prostu pogadać i wyjść z inicjatywą. Julka, a tobie dziękujemy. No i duchowo trzymamy kciuki za październik.
Patrz, jak się wkręciła.
Ach.
Patrz, jak się wkręciła.
<laughs> Dzięki wielkie.
Kiedy w przeglądarkę wpiszecie sobie słowo Madagaskar, to pierwsze co wyjdzie to różnego rodzaju oferty wakacyjne, no bo przecież Madagaskar jest jednym z bardziej pożądanych wakacyjnych kierunków.
Ale czy wiedzieliście, że to równocześnie jeden z najbiedniejszych krajów świata?
Z jednej strony piękne widoki, z drugiej strony bieda. O tych kontrastach opowie Wam Ola.
Rabanowicze, zabieram Was w kolejną podróż. Tym razem jesteśmy na Madagaskarze, gdzie spotkamy polskiego misjonarza i wolontariuszki. Zobaczymy, jak wygląda ich praca. Pouczymy się też malgaskiego i odwiedzimy lemury. To co? Let's go! Jak wygląda praca misjonarza na Madagaskarze?
Praca na Madagaskarze to praca wśród dzieci i młodzieży. Aktualnie przez najbliższe 3 tygodnie mamy półkolonię dla 1000 dzieci i jest wśród nich też setka młodzieży, która nam pomaga ogarnąć tą dużą liczbę osób. Dzieci mogą się uczyć języków, mogą uczyć się różnych prac ręcznych. Jest też codziennie wiele zajęć takich sportowych. No i na pewno jest muzyka, taniec, to co oni bardzo lubią.
Madagaskar to jedno z najbiedniejszych państw świata. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze w życiu codziennym tutaj?
Dla mnie najtrudniejsze jest to, że bieda jest wszechobecna. Malaria miała duże pokłosie akurat w marcu, w kwietniu tego roku. I wiele osób niestety zmarło, bo była to odmiana mózgowa malarii.
Co jest najpiękniejszego na Madagaskarze?
Jak dla mnie to najpiękniejszy jest człowiek, którego tutaj spotykam, zwłaszcza ludzie młodzi, którzy są niewinni, można by było powiedzieć, nieskażeni kulturą cyfrową, są bezpośredni.
Mieszkasz na co dzień z chłopcami ulicy. Opowiedz o swoim doświadczeniu z nimi.
Mamy dom Magone, tak zwany dom Magone, gdzie mieszka aktualnie 38 chłopców i zostali oni zebrani z ulicy, mieszkają wspólnie, pracują wspólnie, uczą się wspólnie. Tworzymy dom, taki prawdziwy dom. Mamy rodzinę też, która daje przykład swój, swoim życiem, można by było tak powiedzieć, jak rodzina mogłaby wyglądać, bo ich rodziny są bardzo często takie trudne. Czasami jak sobie patrzę na nich, oni tyle przeszli przez życie, 14-15 lat chłopaki, nie? A potrafią jeszcze znaleźć energię w sobie, radość życia i to jakby też mnie motywuje do tego, żeby być częściej z nimi i być dla nich.
Co można zobaczyć na Madagaskarze?
Są piękne parki, gdzie znajdziesz, nie wiem, chyba z 50 różnych rodzajów lemurów.
Dla mnie natura no to to, co mamy tutaj wokół i czasami, jak było któregoś razu tam odmawialiśmy różaniec i jeden współbrat mówi: stój! A mówię, co się dzieje? Zamiast zdrowaś Maryjo, nie? A on mówi, bo tutaj wąż sobie siedzi. A, dobra.
Czy wolontariusze chętnie przyjeżdżają na Madagaskar?
W tym roku będę miał trójkę wolontariuszy z Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego w Warszawie. Odkrywają w sobie nowe talenty. Nie jest to tylko nauka języka angielskiego, ale przy okazji bardzo wiele innych rzeczy się uczą i uczą też tych młodych.
Dlaczego zdecydowałyście się na przyjazd na wolontariat na Madagaskar?
Ja byłam już na wolontariacie tutaj, na Madagaskarze w tamtym roku na 2 miesiące. Czułam, że zostawiłam po prostu tutaj połowę serca i bardzo chciałam tutaj wrócić. Myślę, że Pan Bóg mnie do tego zapraszał.
Ja po prostu chciałam pojechać na misję, to było moim wielkim pragnieniem, a gdzie to nie wiedziałam, to po prostu zostało mi wybrane i tu zostałam posłana i cieszę się, że tu jestem.
Ja miałam podobnie, miałam pierwotnie jechać do Etiopii, a zmieniono mi placówkę tak naprawdę zaraz przed decyzjami o ostatecznym wylocie, także tutaj zostałam.
Jacy są młodzi na Madagaskarze?
The young people here in Madagascar,
Średnia wieku na Madagaskarze to 19-20 lat. Większość populacji tutaj to młodzi ludzie. Są bardzo ambitni, ale nie mogą iść do przodu w życiu ze względu na tutejsze realia i trudności. Muszą stawić czoło naprawdę wielu wyzwaniom.
Pierwsza lekcja malgaskiego za nami. Madagaskar przywitał nas piękną zielenią i uśmiechami mieszkańców. A może ktoś z Was wybierze się tutaj na wolontariat misyjny?
Wiemy już, że język czy strój mogą być elementami kultury, ale jak się okazuje, gry również i dzisiaj takiej właśnie gry się nauczymy. Jak nazywa się?
Baśka.
Ta gra? Zagramy w Baśkę. Dobra, to chłopaki, tłumaczcie, o co chodzi.
Karol, ja tylko chciałbym zapytać na samym wstępie, czy w Baśkę zagramy na przykład w Warszawie albo w Krakowie?
Raczej nie, bo to jest gra regionalna, można się z nią spotkać również w Wielkopolsce jako KOP.
Okej, i ty nauczyłeś się w domu faktycznie? Kto cię nauczył?
Mój trener mnie nauczył i kolega.
Trener gry w Baśkę.
Nie, trener
<laughs> Okej, trener z...
z Jastarni.
Okej, trener z Jastarni, dobrze. No to wtajemnicz nas w Baśkę.
To co? Podstawowe zasady, tak.
Po rozdaniu kart następuje faza gry zwana licytacją. W trakcie licytacji Ogłaszany jest kontrakt, czyli gra, która będzie grana.
Aha.
Bo Baśka to jest nazwa ogólna gry. No i można powiedzieć bardziej obrazowo, że w grze Baśka są inne gry, takie mniejsze. I w trakcie tej licytacji są one ogłaszane właśnie.
Okej.
No jest pewna hierarchia tych gier. Na początku jest gra zwykła, czyli jeżeli żaden z zawodników, z czwórki zawodników nie ogłosi żadnego kontraktu, no to wtedy gra jest zwykła. No i w grze zwykłej właśnie są takie karty biorące, one się nazywają trumfy i takie fele. Fele to są karty słabsze zawsze.
Ja myślałem, że fele to się do samochodu montuje, a nie?
Fele. Fele to są takie. Tu mamy całą hierarchię, tak?
To są trumfy. Gra zwykła jest na samym dole tej hierarchii. Potem na równi jest wesele i cicha. Potem jest gran. Potem jest zolo. Potem jest grandu i zolo du.
<laughs> Grajmy, no.
Okej, grajmy w otwarte karty.
Proszę bardzo.
To ja rozdam wtedy.
<laughs> Dobra.
Czy generalnie to jest gra, w którą tutaj grasz na co dzień ze znajomymi i to jest gra, która się kultywuje, czy to taka rzecz, że tylko telewizja przyjechała, to będziemy grać?
No właśnie kiedyś, no to nie wiem, kilkadziesiąt lat temu była ona bardzo popularną grą tutaj na Kaszubach, w Jastarni. No rybacy grywali w nią na przykład, kiedy jechali do pracy pociągiem. Teraz wśród młodych jest bardzo mało popularna, no właśnie z kolegami staram się ją propagować tutaj.
Jak patrzysz na moje
O gran.
To dawaj.
karty, to co gram?
Ja bym powiedział pas, bo to nie jest mocna karta.
Ty nic nie...
Bo słabiutko, nie?
Tak,
Dobra, no to ja pas.
Okej.
słabiutko.
Ja no też mam, to jest słaba karta. Ta jest najmocniejsza.
Nie.
Nie? <laughs> Okej, dobrze mi poszło.
No dobra, jakbyś miał Kasi powiedzieć, to co byś powiedział?
<laughs>
Pas.
Okej.
Mam słabe karty, okej.
<laughs> Studio Raban przyjechało i dwa pasy, nie?
Baśka jest grą sportową. Są zawody w Baśkę?
Wow.
Ale normalnie organizowane są mistrzostwa w Baśkę, coś
Super.
Tak.
takiego, tak?
Są mistrzostwa Polski nawet w Baśkę.
Okej.
To jest tak zwana bitka i bitkę bierze ten, który położył najlepszą kartę.
Okej.
No tutaj w tej bitce. No najlepszą kartę.
Katarzynka, tak?
Tak.
Kasia?
Kasia
Wow!
Ty!
położyła i bierze bitkę.
Ty! <laughs> Wziąłeś coś do mnie, a to
Dobra, wygrała bitkę, no ale co?
Ale nie, bitkę się po prostu obraca, bo to się liczy na końcu
A, szkoda.
Czego uczy ta gra?
przewidywania, co ktoś może mieć za kartę.
Mhm.
Widzisz swoje karty, bo to jest tylko 16 kart. W tej grze gra się w czwórkę, każdy ma po 4 karty.
Mhm.
Już zejdą na przykład po jednej karcie, macie wszyscy 3 karty w ręce. I już możecie się domyślać, powinniście wiedzieć, kto jest stary, kto jest młody.
Mhm.
Czyli z kim gramy w parze.
Kochani, moglibyśmy tutaj grać tak jeszcze, myślę, 2 godziny albo 2 dni. Może wtedy byśmy się nauczyli więcej.
Ja już umiem. Ja już umiem.
Okej, Michał, to ja cię zostawiam.
Ja zostaję z chłopakami, ja zostaję z chłopakami i ciupiemy.
Dobra, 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 grajcie, dobra.
Idź tam, wiesz, ty będziesz robić kolejne materiały, a my się tu po męsku będziemy ten.
<laughs> To bawcie się dobrze, bawcie się dobrze. <laughs>
No to dawaj, chłopie, rozdajemy, zagramy sobie teraz czwóreczkę elegancko po męsku tutaj, wiesz, no i lecimy z tematem.
W Studiu Raban zdecydowanie przekraczamy swoje granice i dzisiaj będzie mój kolejny raz. Słuchajcie, raz w życiu kłusowałam, ale jeszcze nigdy w życiu nie prowadziłam bryczki i dzisiaj będę to robić pod okiem prawdziwego mistrza w powożeniu Aleksandra. A tymczasem muszę jeszcze przygotować konie. Koniku! Kiedy oglądamy zawody konne, kiedy oglądamy właśnie po prostu jazdę konną, to wygląda pięknie, to wygląda majestatycznie, ale jaka jest ta codzienność pracy w stajni?
Ta codzienność to głównie to, co teraz <laughs> robimy. Czyli musimy tego konia wyczyścić, musimy go nakarmić.
Dobra, to teraz przyznaj się, czy zawsze marzyłeś o tym, żeby mieć własną stajnię, żeby właśnie trenować i jeździć konno?
Właśnie nie zawsze, bo niespodziewanie jakby ta pasja zaczęła się trochę od nostalgii mojego ojca, który kiedyś pracował i te wszystkie tereny, które są przed stajnią, uprawiał końmi. Po kilkudziesięciu latach przerwy zamarzył sobie, żeby wrócić do koni i poprosił mnie, czy pomogę mu z tym wyzwaniem.
Powożenie to coś innego niż zwykła, tak, jednoosobowa jazda na koniu.
Tak, bo tutaj <laughs> mamy albo jednego konia w zaprzęgu, albo dwa, albo cztery i my siedzimy nie na koniu, tylko na bryczce.
Siadam na bryczkę. Przyznam Ci się szczerze, że czuję się tu trochę, jakbyśmy przenieśli się w czasie. Piękna, elegancka bryczka. Dobra, to co? Nauczysz mnie, jak to się robi dobrze?
To może... Tak, możemy zaczynać.
<laughs> Jesteś mistrzem kawaliady. Na czym polegają te zawody?
Kawaliada polega w powożeniu na tym, że mamy bryczkę, mamy konie i mamy tak zwany ustawiony maraton kombinowany, czyli kegle, tutaj widzimy, to są takie pachołki, na których są piłeczki i one są w odpowiedni sposób poukładane. My musimy się tego nauczyć na pamięć, mapy przejazdu. Każda zrzutka to 3 sekundy karne, no i to jest doliczane nam do czasu ogólnego, a jak wiadomo, chodzi o to, żeby czas był jak najmniejszy.
Najkrótszy. Co jest najważniejsze w tym prowadzeniu koni i bryczki?
Trzymasz te linki zwane lejcami i to są, tak w skrócie, ja bym sobie to zobrazował, troszkę w lewo, że to są twoje Twoje przewody, jakby kabel do internetu.
Mhm.
I ty masz po prostu tymi kablami im wysyłać odpowiedni sygnał.
Bądź ze mną szczery, jak mi idzie? <laughs>
No powiem ci, że jak na pierwszy raz to całkiem nieźle.
Jesteś bardzo miły, bardzo ci dziękuję. Ja jednak chyba przekażę tobie tę lejcę. Dobra, sama może któregoś razu tu wrócę. Bardzo mi się podobało, ale to ty jesteś w tym naprawdę dobry, więc ja <laughs> oddaję prowadzenie tobie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. <laughs> Kochani, wróciliśmy już do Warszawy, wróciliśmy z Jastarni, trochę zmęczeni, ale przede wszystkim szczęśliwi. Było super, no musisz przyznać.
No, przyznaję, przyznaję.
Super rozmowy, mamy nadzieję, że te odcinki wam się podobały. No a teraz co?
Dobra, stajmy twardo na ziemi, już za 2 dni rozpoczyna się rok szkolny, więc z tego miejsca chcemy wam życzyć dużo wytrwałości, dużo mocy, energii do tego, żebyście dzielnie weszli do szkoły i tam rozpoczęli swoje zmagania.
A wy nam życzcie jeszcze więcej kreatywności i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!
Pa! Kto pierwszy?